Wciąż trwają działania policji w sprawie Tadeusza Dudy. Wiadomo, czego szukają funkcjonariusze. Tadeusz Duda nie żyje już od kilku dni, ale sprawa morderstwa w Starej Wsi wciąż rozgrzewa Polaków. Teraz pojawił się oficjalny komunikat policji. Jak się okazuje, wciąż trwają przeszukania lasów w rejonie Limanowej. Czego poszukują śledczy? Tadeusz Duda zastrzelił swoją córkę i zięcia. Zbrodnia w Starej Wsi wstrząsnęła Polską. Niedawna tragedia, która wydarzyła się w Starej Wsi niedaleko Limanowej, poruszyła opinię publiczną w całej Polsce. Dramatyczne zdarzenia w tej dotąd spokojnej miejscowości wywołały głęboki wstrząs zarówno wśród lokalnej społeczności, jak i wśród mieszkańców innych regionów. Cały kraj zareagował na to, co się tam stało, z niedowierzaniem i smutkiem. Przez kilka dni Polacy z zapartym tchem śledzili rozwój dramatycznej sytuacji i bezprecedensową obławę na niebezpiecznego sprawcę, który stał się symbolem jednej z najokrutniejszych zbrodni ostatnich lat. Przypomnijmy, pod koniec czerwca 57-letni Tadeusz Duda, uzbrojony w nielegalnie skonstruowaną broń palną przypominającą myśliwską, najpierw brutalnie zaatakował swoją teściową, zadając jej ciężkie obrażenia. Następnie udał się do domu swojej córki i jej męża, gdzie z zimną krwią zastrzelił oboje. W chwili ataku w budynku znajdowało się również ich małe dziecko, na szczęście nie doznało żadnych obrażeń i przeżyło ten koszmar. Po dokonaniu zbrodni Duda zbiegł w pobliskie lasy, rozpoczynając kilkudniową ucieczkę przed wymiarem sprawiedliwości. Jego ucieczka uruchomiła jedną z największych akcji poszukiwawczych w Polsce w ostatnich latach. Tadeusz Duda nie żyje. Policja, wojsko oraz jednostki kontrterrorystyczne przez ponad 130 godzin intensywnie przeczesywały lasy wokół Starej Wsi pod Limanową w województwie małopolskim. Po brutalnym morderstwie, którego dopuścił się 57-letni Tadeusz Duda, rozpoczęto jedną z największych obław w historii współczesnej Polski.
Już dzień po zbrodni mężczyzna miał powrócić w okolice swojego dawnego miejsca zamieszkania i oddać kilka strzałów w kierunku funkcjonariuszy. To zdarzenie tylko spotęgowało napięcie i strach, zarówno wśród służb, jak i mieszkańców. Mimo szeroko zakrojonej akcji, długo nie udawało się natrafić na jego ślad. Przełom nastąpił dopiero we wtorek wieczorem, gdy odnaleziono ciało poszukiwanego. Wszystko wskazuje na to, że Duda popełnił samobójstwo, strzelając sobie w głowę w rejonie leśnej drogi. Choć zakończenie akcji poszukiwawczej zostało oficjalnie ogłoszone jako sukces, wielu obywateli nie kryje rozczarowania. W ich ocenie skuteczność działań polskiej policji pozostawia wiele do życzenia. Pojawiły się głosy krytyki pod adresem służb, które mimo ogromnych sił i środków nie zdołały schwytać sprawcy żywego. Ogłaszamy, że mieszkańcy okolic Limanowa mogą spać spokojnie. Dzisiaj po godzinie 20 funkcjonariusze znaleźli ciało 57-letniego poszukiwanego Tadeusza. Dzisiaj w operacji wzięło udział około 840 policjantów. Dziękujemy mieszkańcom za cierpliwość i pomoc, a służbom za działanie. O godzinie 20:30 nadal prowadzone były działania poszukiwawcze, które trwały od piątku. Służby przeczesywały teren pierścieniem, zacieśniając miejsce poszukiwań. Podczas przeszukiwań terenu odnaleziono ciało Tadeusza Dudy. Mężczyzna popełnił najpewniej samobójstwo. Nie potrafimy powiedzieć, czy ktoś temu mężczyźnie pomagał. Brzmiał komunikat policji na konferencji prasowej. W wyniku ataku zginęła 26-letnia córka napastnika, Justyna Duda, po mężu Wróbel, oraz jej 31-letni mąż Zbigniew Wróbel. Tragedia poruszyła całą lokalną społeczność, a także opinię publiczną w całym kraju. Młode małżeństwo osierociło małe dziecko, które przeżyło atak, ale życie będzie musiało przeżyć bez mamy i taty. Teraz pojawiły się jednak zaskakujące informacje w sprawie działań policji w Starej Wsi. Służby wciąż patrolują tamten teren. Czego szukają funkcjonariusze? Policja wciąż kontynuuje przeszukania w Starej Wsi. Policja wciąż kontynuuje działania poszukiwawcze w rejonie Starej Wsi w okolicach Limanowej, choć, jak podają służby, w akcje zaangażowane są obecnie znacznie mniejsze siły niż na początku.
Funkcjonariusze skupiają się głównie na przeszukiwaniu pobliskich lasów i terenów trudno dostępnych. Zgodnie z oficjalnym komunikatem policji, poszukiwane są przedmioty mogące należeć do 57-letniego Tadeusza Dudy. W rejonie Limanowszczyzny zakończyły się policyjne działania prowadzone za poszukiwanym 57-letnim mężczyzną. Jednocześnie małopolscy policjanci nadal prowadzą czynności w obszarze leśnym, w celu odnalezienia przedmiotów należących do 57-latka, poinformowała limanowska policja w najnowszym komunikacie. Co ciekawe, jeden z ważnych tropów został odkryty przypadkowo. Jak ustalono, jeden ze spacerowiczów natknął się w zaroślach na latarkę oraz amunicję, które, według wstępnych ustaleń, mogą mieć związek z tą sprawą. Znalezisko zostało zabezpieczone, a teren poddano dokładniejszym oględzinom.